I?
Witam wszystkich. Chciałbym każdego zaprosić na pierwszy OS Mini Gajowianka, który odbędzie się dnia 2 maja w Tłumaczowie. Za nami trasa, która będzie przejeżdżana czterokrotnie. Jest to trasa asfaltowa o długości 1,6 km. I trzy najlepsze próby czasowe każdego zawodnika będą uwzględniane do wyniku końcowego. Jest to trasa, na której testują czołowi polscy i zagraniczni kierowcy rajdowi. 3 dni temu miał tu przyjemność jeździć Brian Buffier i testował tutaj od Steca Fiestę swoją proto, także myślę, że odcinek jest trudny, szybki, jest też na nim hopa. Także myślę, nikt tu na tym małym kawałku, jak to się mówi, 1600 metrów, nikt tu się nie będzie nudził, a na pewno jest tu co jechać i jest tu co robić. Za dotknięciem tej magicznej rączki, kurwa, wygram całą tą imprezę, kurwa.